Witamy w kolejnym odcinku. Zaczynamy poranek od wydobycia pajęczyny, którą przed chwilą nam pająk tutaj splunął. W piecyku mamy ostatnie żelazo, które będzie nam niezbędne do wytworzenia dłuta. Tak przeczuwałem, że jeszcze chyba będę musiał do tego piecyka dołożyć, zanim to żelazo się wypiecze. No i chwilę poczekamy, aż ono tutaj się wypiecze i dopiero z tym żelazem ruszymy na powierzchnię. No coś długo jeszcze to żelazo się wypieka. Chyba zerkniemy w międzyczasie na powierzchnię. Oby nas tutaj żaden creeper nie dopadł, ani inne stworzenie. A propos creepera. Pająki. No, fuh. Na farcie się udało to ogarnąć. Zblokowałem się tutaj na ścieżce. No już powiem szczerze, że już miałem tą śmierć w oczach. Ale nie. Jednak ta spacja tutaj pomogła. Ok, przedpole mamy oczyszczone. Jest bezpiecznie, żaden creeper raczej nas nie zaskoczy. Zobaczmy, czy się... Tak, wypiekło się żelazo, świetnie. Dobra, jeszcze rozejrzyjmy się dla bezpieczeństwa. I ekstra. Mamy żelazne dłuto. Świetnie. Pierwsze nasze żelazne narzędzie. No i teraz, tak jak mówiłem, musimy znaleźć jakiś pieniek i na nim sobie przygotujemy mm, stół rzemieślniczy. Wydaje mi się, że ten pieniek będzie całkiem niezły. No to musi być pieniek, który pozostał po ściętym drzewie i właśnie próbując go wydobywać, podejrzewam, że któryś z graczy przez przypadek odkrył, że pod taką próbą Flower Child ukrył metodę na wytworzenie stołu rzemieślniczego. No mówię, tu prawdopodobnie, bo gracze od dawien dawna zawsze się zastanawiają, jak wydobyć te pieńki. Pieńki można wydobyć tylko specjalnym materiałem wybuchowym dostępnym na późnym etapie rozgrywki. No i pewnie ktoś próbował i po prostu odkrył, że w ten sposób powstaje stół rzemieślniczy. Ok.
Świetnie. Mamy kilof. Fantastycznie, cegły niech nam się tutaj wypiekają. Będziemy mieli zaraz kolejny piecyk, natomiast my ruszamy tutaj do naszych złóż żelaza. Tam, gdzie już to żelazo wydobywaliśmy, będziemy chcieli sprawdzić, czy nie ma tam większych złóż. Na początek zejdziemy tutaj. Mam nadzieję, że jest tu dość bezpiecznie. Zjedzmy coś, zanim tam zejdziemy. Walka może nas kosztować sporo energii. Ok, chyba jest bezpiecznie. Sprawdźmy, czy nie ma tu więcej żelaza. Nie ma. Pusto. No niestety, prawdopodobnie całe złoże wydobyliśmy tutaj, tak. Ale dość płytkie jaskinie. Będziemy pewnie tutaj więcej eksplorować w poszukiwaniu żelaza. Dobra, ruszamy do kolejnej jaskini, w której wydobywaliśmy żelazo. To było gdzieś tutaj chyba. Patrzmy oczywiście cały czas pod nogi, żeby gdzieś w głupi sposób nie wpaść. Ok, słyszałem agresywnego wilka. A, to zapewne ten na dole. Gdzie on jest? Ok, on stamtąd nie wyjdzie już. No ale tu chyba żelaza też nie będzie więcej. Tak, dokładnie. Ale zbierzmy to, co mamy. Węgiel w sumie też może nam się przydać. Będziemy mieli dostęp do pochodni. One pomogą nam eksplorować jaskinię. Ok, cztery sztuki węgla, świetnie. No tam na tego wilka będziemy musieli uważać, chyba że e, wcześniej zdechnie z głodu. Zobaczmy, jak stoimy z czasem. Południe. Oj, to było ryzykowne. Jak ja tam to wydobywałem?
A wydobywałem na pewno. A nie, to jest ten węgiel, który teraz wydobyliśmy. Okej. Dobra. Byliśmy tam, przecież wydobywaliśmy tam węgiel. Racja. Tutaj mamy dość stromą rozpadlinę. No właśnie, czy my mamy południe, czy już po południu? Południe mamy dopiero. Szybko jeszcze do drugiego miejsca, gdzie wydobywaliśmy żelazo. Zobaczymy, może też od razu coś znajdziemy. No i przy okazji może uda się jakąś zwierzynę upolować. Też dobrze by było. Oczywiście nie będziemy tam jakoś ganiać za tą zwierzyną, bo szkoda naszego czasu. Bo to ruszymy dopiero następnego dnia. No właśnie, i tutaj to jedno żelazo specjalnie zostawiłem, żeby je efektywniej wydobyć. Kurczak. No co za gość. Kurde, kurczak się zbagował i resetuje nam tu za każdym razem wydobycie. No, tylko jedna ta grudka chyba została w takim razie. Zobaczmy, może jeszcze pod tą coś będzie, ale nie sądzę. Dobra, dokładnie. Rozejrzyjmy się tutaj, czy jeszcze tu nie ma gdzieś więcej łatwo dostępnego żelaza. No nie. Nie widać tutaj żelaza. Tu mamy węgiel. Okej, dobra. Wracamy w takim razie. Jakaś zwierzyna na horyzoncie, nic niestety nie widać. Dobra, zjedzmy coś. No, jedna grudka żelaza niestety tylko, ale mamy węgiel, który też no, występuje w dużo większych ilościach, ale też będzie nam e, przydatny. Dobra, i chyba jeszcze zdążymy na szybko zerknąć, czy cegły już się wypiekły. No tak, jeszcze powinniśmy zdążyć. Nie, cegły jeszcze się nie wysuszyły.
Zetnijmy ten dąb tutaj. Nam nieco przeszkadza. Już któryś raz tędy przechodzimy i nam przeszkadza. Dobra. Okej, niestety topór się zużył. No nie, cegły jeszcze nie wyschły, więc zapewne w dniu dzisiejszym ich nie wydobędziemy. Nie zbierzemy. Ok, i teraz bardzo ważna rzecz. Możemy wytwarzać pochodnie. Mamy cztery. No i uwaga, czemu pochodnie są tak ważne? Ano dlatego, że w łatwy sposób jesteśmy w stanie nimi po pierwsze oświetlać pomieszczenia, po drugie przenosić nimi ogień, a po trzecie do przechowywania nie wymagają skrzyń. Można je zatknąć normalnie na ścianie. I to jest olbrzymi plus pochodni. Dzięki temu dużo łatwiej je przechowywać. No co prawda w taki sposób zajmują dużo miejsca w staku, zajmują tylko jeden stak w ekwipunku, czy też w skrzyni, natomiast no zawsze to jest dodatkowy atut. Możemy te pochodnie po prostu zostawić i na pewno będą tam, gdzie je zostawiliśmy. No i tak, dłuto też możemy odłożyć. Kolejna właśnie fajna rzecz w Better Than Wolves, że większość narzędzi możemy przechowywać zatkniętych gdzieś na ścianie czy w gruncie i to po prostu nam ułatwia sprawę. Mamy sporo kamienia, dwadzieścia cztery sztuki. Przeróbmy też ziemię. Dobra, żwiru też trochę będzie. cztery pół płyty. No i właśnie, tutaj chyba jednak te schody będę kamieniem wykładał, a nie drewnem, a nie żwirem. Żwir zostawimy na ścieżki na zewnątrz. Ok, dobra. Widzom na YouTubie dziękuję za uwagę, zapraszam na kolejne odcinki, a my przechodzimy do dalszej rozgrywki.